Cześć, z tej strony Michael. 29 czerwca rozpoczęła się letnia wyprzedaż na Steamie, która potrwa do 13 lipca do godziny 19. Tak więc są promocje, tak jak co roku, jest ich dosyć dużo, są dosyć wysokie. I ostatnio na Steamie została wprowadzona taka opcja, na przykład wejdźmy na tę gierkę. Widzimy przy niej taki znaczek z taką jakby promocją. I to oznacza, że to jest najniższa cena gry w ciągu ostatnich 30 dni. Dobrze, tak więc jesteśmy znowu na głównej stronie. Jak zejdziemy sobie trochę niżej, mamy tutaj przeglądaj według kategorii. Jeżeli odwiedzimy jedną z poniższych kategorii, możemy odebrać przy tym naklejkę każdego dnia. Na przykład wejdźmy sobie na rekreacyjne. Jeżeli sobie tutaj zjedziemy trochę niżej, mamy właśnie te gry z kategorii rekreacyjne i możemy sobie tutaj odebrać w tym miejscu naklejkę. I taką właśnie oto naklejkę dostałem. I naklejkę można, z tego co widzę, brać od godziny 19 każdego dnia. Tak więc znowu jesteśmy tutaj na głównej stronie. Zjeżdżamy sobie trochę niżej bodajże. Tak, trochę niżej. Mamy tutaj odkryj świetne okazje na gry, jedna za drugą. Dodatkowo każdego dnia zdobądź darmową kartę kolekcjonerską, po prostu odwiedzając swoją kolejkę odkryć. Tak więc wejdźmy na kolejkę odkryć. Mamy tutaj przejść dalej. Musimy tak przejść bodajże przez wszystkie gry, aby dostać kartę. Dobrze, tak więc zostały jeszcze tutaj 4. Jak widzicie, otrzymałem kartę kolekcjonerską. Jeżeli sobie wejdziemy tutaj na swój nick oraz ekwipunek, możemy zobaczyć te karty. I jeżeli zdobędziemy wszystkie karty, to możemy zrobić odznakę. I te karty są ważne tutaj właśnie do 13 lipca. Tak więc kliknijmy tutaj zobacz postęp odznaki. I tutaj mamy wszystkie karty, które potrzebujemy, aby wykonać odznakę, która da nam expa na Steamie. Możemy je tutaj kupić na rynku lub każdego dnia je zdobywać właśnie z tej kolejki odkryć. Ja właśnie kupiłem teraz karty i stworzę sobie odznakę.
No i dostałem właśnie odznakę, dostałem tło oraz dostałem emotkę. No tak jak to jest z każdej odznaki. W sklepie punktów pojawiły się oczywiście nowe rzeczy, które możemy sobie kupić za punkty. Są to specjalne profile, animowane awatary, ramki awatara, tła profilu oraz animowane naklejki i emotki. Tak więc to było na tyle w tym filmie. Życzę Wam udanych zakupów i do następnego filmu. Cześć!